Jak zwiększyć swoje szanse na dobry zysk? Co nieco o branży owocowo-warzywnej, a także dalszy ciąg rozmowy o środkach ochrony roślin. O tym właśnie w dzisiejszym wydaniu Polskiego Stołu. A na stole w gościnnej Gryszczeniówce pojawią się pierogi. Co w tym daniu jest podstawą?
Najważniejsze w naszych pierogach jest ciasto. I ciasto przygotowuje się z mąki, jajka i wody.
Jakie proporcje?
Proporcje: 1 kg mąki, pół litra wody i jedno jajko.
Produkować jak najwięcej i jak najtaniej to cel, który przyświeca wszystkim przedsiębiorczym rolnikom. Czy to produkcja zwierzęca, czy to roślinna, liczy się bilans ekonomiczny. Tym razem rozmawiamy o uprawach, jak zwiększyć swoje szanse na rynku produkcji owocowo-warzywnej.
Dziś, aby rolnik był dobrym partnerem dla przetwórcy, musi wyprodukować dobry towar, to już potrafi, ale wyprodukować go na przestrzeni całego roku, a nie tylko zaoferować go przetwórcy w momencie czy po zbiorach. Tak? Dziś przetwórca chce mieć dobrej jakości towar przez cały rok w ściśle określonych terminach i dostawach. I tutaj też powstaje problem, często taki, że producent rolny nie ma możliwości dobrze go przechować.
Z problemem przechowywania dość dobrze radzą sobie już producenci owoców. Zdecydowanie gorzej jest z przechowalnictwem warzyw. Ten temat w Polsce raczkuje. Pozbiorcze straty warzyw są wysokie i wynoszą od 10 do 30%. Można je zdecydowanie zredukować, bo możliwości technologiczne są. Wymaga to jednak dużych inwestycji, a z tym jest problem. Według specjalistów rozwiązaniem mogą być wspólne inwestycje możliwe dla zrzeszonych grup producentów. Korzyści z działania razem jest więcej.
Dziś należałoby mimo wszystko iść w kierunku tworzenia, zrzeszania się w grupy rolników, ponieważ grupa rolników jest wiarygodniejszym partnerem do rozmów czy z przedsiębiorcą, czy chociażby z typowym marketem, który też sprzedaje produkty rolnicze. Tak naprawdę dzisiaj najważniejsze Chyba wydaje mi się dla producenta jest podpisanie dobrego kontraktu, czy to z firmą przetwórczą, czy z firmą, która zajmuje się już później sprzedażą takiego produktu, aby on spokojnie mógł to wyprodukować, odwieźć tylko na miejsce i już nie martwić się o to, jak sprzeda, gdzie sprzeda, kiedy sprzeda i za ile sprzeda.
By rolnik mógł sprostać rosnącym oczekiwaniom rynku, musi szukać nowoczesnych rozwiązań, zarówno organizacyjnych, jak i związanych z zarządzaniem, no i tych dotyczących samej produkcji. Producenci nasion, nawozów, środków ochrony roślin, wszyscy wciąż udoskonalają swoją ofertę. Trzeba coraz więcej wiedzieć, zdobywać informacje o nowościach, by móc w pełni wykorzystywać istniejące możliwości. Czas, kolejność, ilość – wszystko ma znaczenie, szczególnie w odniesieniu do środków ochrony roślin. Te z kolei mają niebagatelny wpływ na ostateczny plon. Mówimy o tym, że właściwy czas i kolejność zabiegów ze środkami ochrony roślin ma decydujące znaczenie, jeśli chodzi o efektywność, o efekt końcowy, o płody, które rolnik zbierze. Opowiedzmy, jakie to ma znaczenie i opowiedzmy o paru przypadkach z praktyki, które dowodzą tego, że rzeczywiście ten czas i ilość i sposób dokonywania zabiegów ma takie właśnie znaczenie.
Środki ochrony roślin są stosowane na odpowiednie rośliny i muszą być stosowane w odpowiedniej kolejności, w zależności od fazy rozwojowej. Środki w ogóle dzielimy na trzy podstawowe grupy. Środki chwastobójcze, owadobójcze i środki grzybobójcze. Najpierw trzeba zastosować środek chwastobójczy, żeby nie było chwastów na tym polu. Oczywiście można go modyfikować i zastosować jeszcze inne środki w trakcie trwania produkcji, jeżeli takie wystąpią. No i potem mamy całą gamę środków owadobójczych i grzybobójczych, które się mieszają między sobą w zależności od porażenia czy grzybowego, czy nasilenia owadów, które się na tej roślinie znajdują. Oczywiście, że można tutaj domniemać, że dany środek został zastosowany trochę za wcześnie, czy trochę za późno, czy lepiej rano go stosować, czy lepiej wieczorem, w zależności od wilgotności, ale to już nie ma tak bardzo dużego wpływu na plon.
Ja powiem o czasie produkcji, pamiętam jeszcze z czasów studenckich, jak żeśmy rozmawiali między sobą na różne technologie i była kwestia, gdzie są najlepsze odmiany ziemniaków, które jak najwcześniej dają plon. To żeśmy żartowali, że najlepsze to tutaj doradcy rolni w Związku Radzieckim wymyślili. No dlaczego? No bo w dzień się sadziło, a w nocy wykopywało. Dlatego tutaj ta kwestia czasu no <laughs> może być różna, bo jak tutaj na tym przykładzie można określić, że w ciągu jednej doby i że wegetacja najlepiej nocą zachodzi. Ale to oczywiście żart. Natomiast tutaj jest kwestia, powiem tak, Są kanony określone, ale czasami pogoda, jakiś tam zbieg okoliczności może spowodować, że od tych kanonów trzeba przystąpić. Podejmuje się ryzyko, zwiększa się koszty nakładowe, bo może się okazać, że w porządnym punkcie sprzedaży kupuje się markowy produkt, ale po jego zastosowaniu on nie działa. Jak to mówią, tak licho nie śpi, może się wszystko zdarzyć. Może to być jakaś tam końcowa produkcja. Wszyscy jesteśmy uczciwi, ale czasami nam się pewnego rodzaju niedopatrzenia starzają i może być za mało w tej dawce tego środka czynnego. Może być sytuacja taka, że po wykonaniu zabiegu, mimo wszystko, że zapowiadali, że cały tydzień będzie słońce świeciło, spadnie nagle deszcz, zjeżdżamy z pola, zjedzie deszcz.
Przyszedł deszcz.
Jakaś puenta, panie dyrektorze?
Wiedza jest teraz wszędzie dostępna, to ja tylko zachęcam do, jak to mówią, bardziej namiętnego studiowania po prostu literatury na ten temat.
Wszyscy mają świadomość, że zapoznawanie się z informacjami zawartymi np. w ulotkach produktów jest obowiązkowe, szczególnie gdy rzecz dotyczy sposobu stosowania środków ochrony roślin. W praktyce bywa różnie, dlatego i my zwracamy uwagę na ten problem. Jak podkreślają specjaliści, chodzi nie tylko o bezpieczeństwo rolnika stosującego dany produkt.
Źle zastosowany środek może wpływać na to, że w produkcie końcowym, czyli w owocach, warzywach, będą się znajdować zbyt wysokie poziomy pozostałości tego środka, a tym samym będzie to niezdatne do spożycia, a przy zaostrzonych w tej chwili normach przez supermarkety narzucane, bądź też przez przetwórców, będzie to produkt, który będzie nieakceptowany do sprzedaży.
To oznacza, że zamiast lepszego zysku rolnik poniesie dotkliwe straty. Ważna jest także kolejność stosowania środków ochrony roślin.
Jest pewna kolejność, która wynika z samego charakteru produktów, ponieważ zaprawy, wiadomo, stosuje się na początku. Natomiast jeżeli chodzi o stosowanie późniejszych produktów, głównie chodzi tutaj o zwalczanie chorób grzybowych. Biologicznie one znajdują się w różnych fazach swojego rozwoju i różne substancje działają wtedy optymalnie. Staramy się nasze programy konstruować w ten sposób, aby jak najmniej stosować środków, a z jak najwyższym efektem końcowym.
Zatem kolejność i ilość, ale to nie wszystko. Każdy rok przynosi nowe wyzwania. Przykładem mogą być tu zabiegi fungicydowe w zbożach.
Podstawowymi zabiegami w zbożach są dwa zabiegi fungicydowe, które generalnie chronią przez cały okres wegetacyjny. Aczkolwiek w niektóre lata, na przykład jak to miało miejsce w 2010 roku, potrzeba była wykonania i trzech zabiegów w celu właściwej ochrony zboża.
Sukces ekonomiczny rolnika jest uwarunkowany bardzo wieloma czynnikami. Na niektóre, takie jak pogoda, nikt nie ma wpływu. Wiedza może jednak pomóc minimalizować jej niekorzystne działanie. Na polski rynek ze specjalistycznym portalem wkracza właśnie największa prywatna firma meteorologiczna w Europie.
Portal Agropogoda zawiera bardzo dużo informacji o pogodzie, w tym podstawowe informacje o temperaturze, zachmurzeniu itd., ale również takie, które są szczególnie przydatne w rolnictwie, jak prognoza temperatury przy gruncie, jak prognoza wilgotności, parowania. Ponadto oprócz szczegółowej prognozy, która jest dostępna na 14 dni, a na pierwszych 7 z krokiem godzinowym, czyli w każdej godzinie możemy poznać prognozowane wartości elementów meteorologicznych. Oprócz tego dostarczamy też narzędzia specjalnie przygotowane dla rolnictwa, takie, które pomagają zaplanować prace przeprowadzane w gospodarstwie. Prace typu opryski, suszenie trawy, wykonywanie siewów i prognozowanie, kiedy one wzejdą. Są to narzędzia interaktywne, gdzie rolnik może wpisywać zadane przez siebie parametry, a system wylicza warunki zgodnie z prognozowaną pogodą.
Portal jest dostępny dla każdego, wymaga jednak rejestracji i wykupienia odpowiedniej subskrypcji. Trudno porównywać pracę rolnika do przygotowywania pierożków z serem, choć jedna analogia mimo wszystko się nasuwa. I tu, i tu liczy się każdy szczegół w trakcie pracy, a najważniejszy jest efekt końcowy. Jak stworzyć doskonałe nadzienie do pierogów z serem?
Do farszu z serem dodajemy cukier waniliowy, cukier zwykły oraz żółtko. To trzeba starannie wyrobić, no i wówczas powstaje taki super farsz.
I oczywiście twaróg.
Twaróg, tak, twaróg świeżutki, nasz wielkopolski. Na zakończenie pierogi z serem polewamy masełkiem rozgrzanym i dodatkowo na życzenie jeszcze, kto jak lubi, możemy podać śmietanę.
Witam Państwa serdecznie. Dziś naszego eksperta poproszę o przybliżenie nam zagadnień związanych ze spadkami i darowiznami. Czy za każdym razem musimy zapłacić podatek?
Na całe szczęście przepisy ustawy o podatku od spadków i darowizn przewidują tutaj jedno bardzo istotne zwolnienie. Jest to przepis, który obowiązuje od kilku lat i to jest artykuł 4a, który nam w ustępie pierwszym mówi o tym, kto może być zwolniony z konieczności zapłaty podatku, a w ustępie drugim mówi nam o tym, w jaki sposób ewentualnie środki pieniężne powinny zostać przekazane. I tak w tym pierwszym przypadku mielibyśmy do czynienia z kręgiem osób, które są zwolnione. Są to osoby należące do tak zwanej pierwszej grupy podatkowej.
Kto należy do tej grupy, która nie będzie musiała płacić podatku?
Rodzice, dzieci, rodzeństwo, ojczym, macocha i pasierb.
A w jaki sposób muszą być przekazane pieniądze ze spadku?
No, jeśli chodzi tutaj o przekazywanie pieniędzy, to przepis jest dość rygorystycznie skonstruowany i organy podatkowe stają na stanowisku takim, że pieniądze muszą zostać przekazane na rachunek bankowy albo na rachunek w spółdzielczej kasie oszczędnościowej, albo przekazem pocztowym. Orzecznictwo sądów administracyjnych, Naczelnego Sądu i sądów wojewódzkich tu w tym zakresie troszeczkę inaczej do sprawy podchodzi i sądy orzekają w ten sposób, że ważne jest, żeby oczywiście na rachunek bankowy pieniądze zostały przekazane, na rachunek bankowy nabywcy, ale niekoniecznie musi to być ten rachunek, o którym mówi prawo bankowe, czyli ten rachunek, który należy dla danej osoby.
Dziękuję bardzo za radę. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.